Dobiega końca rekrutacja dzieci rozpoczynających przedszkolny etap. Miejsc wystarczyło dla wszystkich dzieci, które spełniły warunki określone w regulaminie naboru. Nowo przyjętych przedszkolaków jest na ten moment osiemset dziewięćdziesięciu siedmiu, siedemset sześćdziesięciu dwóch trzylatków i stu trzydziestu pięciu czterolatków.
Dla wszystkich dzieci są miejsca przygotowane. Trudno mówić o jakichś oszczędnościach, o wolnych miejscach. My każdego roku jesteśmy na tyle elastyczni i widzimy, jak wynika z naboru. Po to nabór jest w tym czasie robiony, a nie na przykład w sierpniu, żebyśmy mieli czas i z ruchem kadrowym, bo w maju odbywa się ruch kadrowy, jak i technicznie, żeby taką salę zaadoptować, przygotować, czy daną kondygnację w danej szkole zabezpieczyć, czy obiady i tak dalej. Także my to robimy bardzo świadomie i nie można mówić, że są oszczędności, czy są wolne miejsca, czy brak miejsc. Miejsc nie brakuje.
W tym roku miasto przygotowało trzy tysiące czterysta sześćdziesiąt miejsc w przedszkolach, z czego dwa tysiące pięćset sześćdziesiąt trzy to miejsca dla dzieci, które kontynuują przedszkole. Ta grupa ma zapewnione miejsce na podstawie woli wyrażonej przez rodzica w macierzystej placówce przedszkolnej dziecka. W naborze, który podobnie jak w minionych latach prowadzony był elektronicznie, uczestniczyły dzieci rozpoczynające przedszkole, czyli trzy i czterolatki.
I wszystkie dzieci, których rodzice zostawiają podatki w Radomiu, którzy pracują i chcą, żeby dziecko miało opiekę w wymiarze dziewięciu godzin co najmniej, takie dzieci mają miejsca w przedszkolach. Jeżeli się okaże, ktoś dzisiaj nie pracuje, się opiekuje, a w styczniu dostanie pracę, to jeżeli przedłoży zaświadczenie, że podjął pracę i drugi rodzic także pracuje, od stycznia dziecko będzie przyjęte. Także przyjęcia teraz będą jakby cykliczne przez cały rok.
Dzieci niezakwalifikowane to te, które nie spełniły kryteriów tegorocznego naboru. Jednocześnie warto, aby rodzice dokładnie sprawdzili, czy wypełniając elektroniczny formularz naboru nie popełnili jakiegoś błędu, który mógł spowodować niezakwalifikowanie dziecka. Jeśli taka sytuacja miała miejsce, warto to zgłosić do dyrekcji przedszkola i skorygować błąd. Chodzi tu także o zatrudnienie na umowę o dzieło bądź umowę zlecenie.
Umowa zlecenie, umowa o dzieło. Ma tu już inny wymiar czasu i wydaje mi się, że tu trzeba jakby indywidualnej decyzji i, i tu dyrektorzy wiedzą, ja też jestem do dyspozycji, że w takich indywidualnych sprawach będziemy rozpatrywali. Jeżeli jest to praca, umowa zlecenie, umowa o dzieło, która wymaga systematycznego zaangażowania, bo i takie bywają, czy na wyjeździe, w terenie, bo i są takie delegacje, zadania, to wtedy, jeżeli to będzie potwierdzone, na pewno takie dziecko znajdzie miejsce w przedszkolu.
dwudziestego trzeciego kwietnia w przedszkolach i na internetowej stronie rekrutacji do przedszkoli zostaną podane ostateczne listy przyjętych dzieci. Później nastąpi rekrutacja uzupełniająca.